Witam w kolejnym odcinku na kanale. E, zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że e, ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym, niczym w tym stylu. E, po prostu to są moje e, prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny. No siemanko, z tej strony Jakub Inwestor, witam w kolejnym odcinku na kanale. W odcinku tutaj o tytule pięć spółek, które bym chętnie widział na G P W. E, czyli to będzie taki odcinek no, o spółkach spoza naszego parkietu, a które jeż-, których jeszcze nie ma na giełdzie, a które bym chętnie zobaczył. I to będzie takie, można powiedzieć, moje top pięć właśnie spółek, które ja bym chciał. E, od razu powiem, że kolejność będzie tutaj przypadkowa, em, tych spółek, o których, których będę tutaj mówił. E, I uważam, że też każda z tych spółek, które wymienię, e, jeśli by oczywiście, e, debiutowały w dobrych warunkach rynkowych, tak jak teraz Diagnostyka na przykład wchodziła na rynek w dobrych warunkach, e, to uważam, że każdy z tych debiutów byłby, byłby tutaj udany. E, oczywiście o ile gdzieś tam cena nie byłaby z kosmosu, e, przy, przy, przy I P O. E, także to, to będzie takie moje, można powiedzieć, top pięć. Od razu też dodam, że, y, dlaczego jednej spółki nie będzie w tym rankingu, która często w takich rankingach się pojawiała, e, to znaczy nie będzie spółki Techland, od razu mówię. E, a to dlatego, że Techland w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został przejęty przez, y, chińskiego Tencenta. No i wydaje mi się, że tak naprawdę y, możliwości jakby debiutu tej spółki na polskiej giełdzie są obecnie bardzo ograniczone, więc moim zdaniem bez sensu jakby, e, umieszczać, umieszczać tego Techlandu w ogóle w takim zestawieniu, aczkolwiek też tą spółkę bym widział chętnie na polskiej giełdzie, tylko wydaje mi się, że no gdzieś tam te możliwości tego debiutu są, e, bardzo, bardzo mało, e, prawdopodobne. No dobra, no to lecimy tutaj, e, z tymi, e, spółkami. Y, Od razu też dodam tutaj przy omawianiu pierwszej spółki, że, bo, bo też nieraz tak się mówi, że yy, dużo właśnie bardzo dobrych spółek jest poza polską giełdą. E, to nie jest do końca prawda. E, w sensie takim, że jeśli się popatrzy gdzieś tam na rankingi największych polskich firm, e, gdzieś tam pod wskaźnikiem na przykład przychodów, no to jednak większość największych polskich firm jest notowanych na polskiej giełdzie. Tak, także to nie jest tak, że my gdzieś tam większość tych największych firm mamy poza giełdą, mniejszość tych największych firm jest poza giełdą, zdecydowana większość jest na giełdzie notowana, tak? Także to tak sobie dopowiedzmy. Natomiast to będzie taki To, to będzie takie pięć spółek, które ja bym chciał, powiedzmy, na polskiej giełdzie, które ja bym widział, że tutaj e, no to ma jakby ręce i nogi, żeby takie spółki właśnie weszły na giełdę i dodały trochę kolorytu właśnie tej giełdzie. Spółka pierwsza e, to jest spółka Maspex, e, która można powiedzieć, że jest takim polskim odpowiednikiem Unileveru, czyli to jest spożywka. To jest spożywka, to jest spółka właśnie z branży spożywczej, która ma całą gamę tutaj brandów po prostu już wykupionych. Jak widzicie, tutaj macie taką historię. Gdzieś tam pierwszy taki bardziej znany brand wykupiony właśnie przez Maspex to był Kubuś. Także jak widzicie, oni mają Kubusia, oni mają tutaj Tymbark, oni mają e, Lubelle, Mlekołaki, tak, Lubella, e, Malma, e, Kotlin, Włocławek, Łowicz, Krakus, Tarczyn, doktor Witt. No także naprawdę cała gama, jak widzicie, tych mm, brandów takich, tych marek yy, spożywczych. Yy, I tutaj też yy, oni również wchodzą yy, w marki, jak widzicie tutaj yy, w Rumunii, yy, także też wchodzą w te inne kraje, w Bułgarii tutaj, zakup wody mineralnej. Też yy, tutaj na tej, na tej jakby liście tego nie ma, ale też tam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przejęli kilka marek alkoholi znanych, ten, ten Maspex, tak. Z tego co kojarzę, to oni też są, ta, ta spółka jest też właścicielem marki Tiger, tak, czyli energetyki. Także no naprawdę tutaj jest jakby cała masa tych właśnie bardzo znanych takich brandów spożywczych, no i to by był fajny case taki na polskiej giełdzie, bo mielibyśmy takiego polskiego Unilivera właśnie na polskiej giełdzie, ten Maspex. Także myślę, że to by było coś ciekawego. I tutaj no tutaj jest szansa, że ta spółka faktycznie, faktycznie będzie na G P W, bo z tego co tam czytałem jakieś wywiady z prezesem, no to w dwa tysiące osiemnastym roku on mówił, że tak e, za pięć lat plus Maspex, Maspex, że będzie na giełdzie. Także no tutaj jest szansa. E, tym bardziej, że prezes no mówi, że docelowo on chce zaparkować e, tą spółkę na warszawskim parkiecie. No także myślę, że wejście faktycznie takiego podmiotu e, no byłoby czymś ciekawym, bo tutaj naprawdę no jest duży, jest duża ekspozycja na ten polski sektor spożywczy, tak? Bo tutaj mamy zarówno właśnie jakieś kubusie, tymbarki, czyli takie napoje do picia, do tego mamy Makaronów tutaj sporo, mamy keczupy, tak, sosy jakieś, więc mówię, jest naprawdę duża ekspozycja tutaj na sektor spożywczy, także to myślę, że byłaby tutaj fajna, fajna spółka, taki można powiedzieć polski, polski gdzieś tam czempion z branży spożywczej na naszej, na naszej giełdzie. Także tutaj myślę, że teraz rynek jest dobry, jak najbardziej cały czas do I P O, także jeśli Maspex może się tam spiąć <laughs> w miarę szybko, to, to zapraszam na G P W, bo myślę, że to by było też tutaj udane I P O, podobnie jak było przy debiucie diagnostyki, bo aktualnie rynek jest, rynek jest dobry do takich debiutów, jest chciwość, także właśnie w takich momentach, kiedy rynek jest dobry, jest miejsce na, na, na debiutowanie, tak, na, na wchodzenie i, i można e, po ciekawej cenie też sprzedać e, swoje e, akcje. No dobra, czyli spółka numer jeden, Maspex. No i lecimy ze spółką numer dwa, którą bym chętnie tutaj widział na G P W i to jest spółka O T C F. No i pewnie teraz się każdy zastanawia, <laughs> co to jest za spółka. No w skrócie to jest właściciel marki cztery F, czyli odzież sportowa, innymi słowy. No jak widzicie tutaj cztery F ma ponad trzysta pięćdziesiąt sklepów detalicznych oraz setki stoisk partnerskich tylko w Polsce. No i generalnie ona ma tam sieć placówek na całym świecie tak naprawdę, bo ja nawet powiem wam szczerze, jakby w Tajlandii, w Bangkoku, w centrum handlowym takim, no dość praktycznie w centralnym punkcie można powiedzieć, bo to jest Terminal dwadzieścia jeden w Bangkoku, to jest takie no jedno z większych centrów handlowych, no to tam było stoisko cztery F też w, w tym właśnie terminalu dwadzieścia jeden. E, także, e, także nawet widzicie w Bangkoku gdzieś tam mają e, i tak miło mi było trochę, bo mówię, a jest polski kapitał, <laughs> można, można gdzieś tam e, sobie kupić e, koszulki od cztery F. No fajnie, fajnie. I tutaj oprócz tego, że oni mają właśnie tą odzież sportową, to jeszcze oprócz tego też mają tam umowę na dystrybucję w Polsce. Jedynym są jakby dystrybutorem w Polsce marki Under Armour, również ta spółka O T C F. Także no tutaj biznes moim zdaniem również bardzo ciekawy, bo, bo raz, że ta marka cztery F, ale również umowa tutaj ta dystrybucyjna na Under Armour. No i generalnie też ostatnio oglądałem wywiad właśnie właściciela tej, tej marki bodajże w biznes klasie, w biznes klasie zdaje się na YouTubie, był wywiad z tym człowiekiem, no to widać było, że taki jest odpowiedni, bym <laughs> powiedział, prezes, w sensie ambitny. Ja lubię generalnie ambitnych ludzi, takich, co, co jakby chcą sięgać gwiazd, co się nie boją, nie wyznaczają sobie jakichś tam celów takich chodnikowych, <laughs> czy tam na, na poziomie kolan, że to chce osiągnąć, tylko właśnie tacy, którzy chcą, kurczę, polecieć na księżyc. No i tutaj właściciel tej marki powiedział, że chciałby wykupić Adidasa, co mi się generalnie spodobało też, no bo zobaczyłem w nim takie gdzieś tam oko, jak to, ma, jak to mawiają, oko tygrysa. Właśnie, że to jest taki prawdziwy, prawdziwy gdzieś tam yy, lider, który chciałby podbić po prostu branżę. I mi się to podoba. E, Dlatego ja też bym widział tutaj e, właśnie dla tej spółki miejsce na polskiej giełdzie. Mi się wydaje, że to jest też bardzo ciekawe. No mamy L P P, tak? No ale marka cztery F, no to jest jednak typowo e, odzież tutaj e, sportowa, tak? Też coraz szerzej jest gdzieś tam rozpoznawana na całym świecie, bo oni też raz, że naszą reprezentację często tam ubierali olimpijską, jeszcze pamiętam jak tam z Małyszem gdzieś tam były te kurtki cztery F już dawno temu. No naprawdę, to jest też jakby brand, spółka, którą bym tutaj chętnie na polskiej giełdzie widział i to jest taka, myślę, że też spółka, której nie ma. Podobnie jak Maspexu, nie ma czegoś takiego jak Maspex obecnie na, na polskiej giełdzie, no to też myślę, że nie ma, nie byłoby takiej spółki jak O T C F, także to też był tutaj ciekawy, ciekawy case, no bo niby ktoś powie, no jest L P P, czy tam są inne spółki z branży odzieżowej na G P W, no ale to jest jednak ten segment odzieży sportowej i to, no to jest, jeśli chodzi o gdzieś tam polskie firmy, to jest lider rynku tak naprawdę, jeśli chodzi o, o, o polskie firmy gdzieś tam działające właśnie w takiej odzieży sportowej. Także myślę, że to by było też na pewno ciekawe I P O. Myślę, że I P O, które miałoby szansę się bardzo dobrze sprzedać, ponieważ no, spółka jest tutaj cały czas też w ofensywie. W ofensywie. Także jak najbardziej spółka numer dwa, którą właśnie chciałbym zobaczyć na polskiej giełdzie, to jest spółka O T C F, czyli właściciel tutaj brandu cztery F. No i spółka numer trzy, którą chętnie bym tutaj zobaczył na polskiej giełdzie, to jest spółka Ziaja, czyli e, Branża kosmetyczna generalnie. E, no też to jest w zasadzie jeden z liderów rynku, no myślę, że każdy tą firmę zna też. E, to jest też firma gdzieś tam dobrze odbierana społecznie, e, bo tutaj nawet wam wpisałem raz, że jak widzicie jest gdzieś tam szeroko dystrybuowane produkty tej firmy, tak, jest ekspansja zagraniczna, bo tutaj zobaczcie, już w dwa tysiące osiemnastym roku na rynek trafiło ponad sto trzydzieści milionów sztuk produktów firmy Ziaja. No i w samej Europie do trzydziestu krajów eksportują. Ale co ciekawe właśnie i dlaczego też ja bym Ziaję właśnie powiedzmy z tego szerokiego gdzieś tam, bo, bo jest tych spółek kosmetycznych gdzieś tam w Polsce ileś tam, które są jeszcze poza tą giełdą, tak to nazwijmy. No ale z tych wszystkich ja bym Ziaję najchętniej zobaczył na giełdzie i moim zdaniem to, to by był bardzo udany debiut, jeśli by do tego doszło. No bo to jest, zobaczcie, tutaj też pierwsze miejsce na liście top sto marek w dwa tysiące osiemnastym roku oni zajęli w raporcie konsumentów, czyli jakby konsumenci jakby z tych brandów powiedzmy takich właśnie kosmetycznych, no Ziaję wybrali na pierwszym miejscu, dla porównania Rossmann był na siódmym miejscu, tak? Także, także no bardzo dobrze gdzieś tam brand też odbierany przez klientów i wydaje mi się, że jak najbardziej takie I P O też tej spółki mogłoby się jak najbardziej udać. I no to jest spółka też rodzinna, tak, tam sto procent kapitału to jest, to jest Polska tutaj, także jak najbardziej zapraszam tutaj na polską giełdę do oferty publicznej. Myślę, że przy dobrym rynku tutaj też wycena by była bardzo godziwa. No i też kolejna spółka ciekawa na polskim rynku mogłaby tutaj zawitać. Także Ziaja, myślę, że tutaj jak najbardziej, jak najbardziej myślę, że debiutując w ogóle na polskiej giełdzie z miejsca gdzieś tam by się stała jedną z najciekawszych spółek. Może nie tak, że top od razu pięć, czy tam top dziesięć, ale myślę, że takie top pięćdziesiąt to, to by było na pewno, jakby ta Ziaja weszła na, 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 e, na, na G P W, a może nawet, może nawet wyżej, może top trzydzieści nawet. E, także myślę, że też taka ciekawa tutaj e, spółka. No i lecimy ze spółką numer cztery, którą bym tutaj widział na polskiej giełdzie. No i to jest W B Group, czyli no tutaj wybieram jakby do tej piątki moich spółek, które bym najchętniej widział, właśnie przedstawiciela branży zbrojeniowej, czyli po prostu ekspozycja na sektor zbrojeniowy. No myślę, że o W B Group też każdy raczej słyszał, czyli no tutaj oni, to jest, to jest fragment z ich strony internetowej, także cytuję tutaj, korzystając z prawa cytatu. Grupa W B To jeden z największych polskich koncernów zaawansowanej technologii, zaawansowanych technologii specjalizujących się w produkcji zaawansowanych technologicznie rozwiązań w sektorze obronnym i cywilnym, w obszarach takich jak systemy C cztery i systemy łączności i komunikacji, systemy bezzałogowe, systemy uderzeniowe i sterowania uzbrojeniem, systemy transmisji danych, systemy trening, systemów treningowych i symulatorów, technologii infrastruktury transportowej, technologii bezpieczeństwa publicznego, technologii elektromobilnych. Siłą grupy, kap-, grupy kapitałowej jest pełna integracja kompetencji i wiedzy inżynieryjskiej poszczególnych przedsiębiorstw, dzięki czemu należy do jednych z najbardziej innowacyjnych podmiotów na rynku polskim i międzynarodowym. No myślę, że tutaj naprawdę to by było ciekawe bardzo też I P O, no bo obecnie no mamy tam jakieś powiedzmy na polskiej giełdzie spółki takie powiązane gdzieś tam trochę powiedzmy z sektorem zbrojeniowym polskim, no ale jakby W B Group weszło, no to myślę, że to było już takie, taka prawdziwa gdzieś tam e, zbrojeniówka dużymi literami e, i, i to by było na pewno, na pewno coś fajnego, no bo dawałoby ekspozycję na te, można powiedzieć, polskie zbrojenia, które no nie ukrywajmy, e, są dość duże już obecnie i mają tak naprawdę być w najbliższych latach e, cały czas bardzo wysokie, więc no tutaj jeśli chodzi o takie spółki jak W B Group, no to można się spodziewać, że tam ta liczba kontraktów też jest imponująca, pewnie będzie jeszcze, jeszcze gdzieś tam większa, także no taki tutaj debiut na giełdzie, no myślę, że byłby, byłby mile widziany właśnie, żeby uzyskać ekspozycję na ten sektor zbrojeniowy. No i myślę, że taki debiut też by był jak najbardziej tutaj udany, o ile on by był robiony też, tak jak mówię, na dobrym tutaj rynku. No i spółka numer pięć, którą tutaj chętnie widział na, na polskiej giełdzie, to jest, e, to są Polskie Linie Lotnicze LOT. E, no myślę, że to też by było bardzo ciekawe I P O, bardzo ciekawa spółka. E, też, no bo co prawda mamy z tego sektora e, linii lotniczych, tak nazwijmy to, mamy Enter Air, ale to, to są największe polskie prywatne linie lotnicze i, i takie bardziej czarterowe, tak. E, no a tutaj mielibyśmy, mielibyśmy e, no, największą polską w ogóle linię lotniczą. Co prawda to jest spółka państwowa, <laughs> więc no, poszerzylibyśmy ten sektor jeszcze spółek tutaj państwowych na, na G P W. Natomiast no, myślę, że to jest jednak no, na tyle ciekawy temat, gdzieś tam e, by był do rozegrania właśnie e, polskich linii lotniczych LOT pod e, e, budowę yy, pod budowę C P K, tak, Centralnego Portu Komunikacyjnego, że no, no to naprawdę no to, to jest, to, to jest jakby tutaj gruba perspektywa po prostu takiej rozgrywki pod to C P K same, tak, które gdzieś tam em, da możliwości pewnie zwiększenia, zwiększenia gdzieś tam mocy przerobowych, nowych kierunków właśnie dla tego lotu jeszcze, co ergo może się gdzieś tam przełożyć na większe przychody i zyski, tak? Tutaj też mam z broszury takiej informacyjnej gdzieś tam lotu, jakie są ich gdzieś tam plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Moim zdaniem one nie są tak do końca, to znaczy są ambitne, ale tak nie do końca, bo ja wam powiem tak, że z tego co widziałem te wyniki na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to oni mieli miliard złotych, ponad miliard złotych zysku miał lot w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i dziesięć miliardów, ponad dziesięć miliardów przychodów. A tutaj zobaczcie na dwa tysiące osiemnasty, no to okej, siedemnaście miliardów, czyli to jest spory wzrost w sumie. No ale skumulowany zysk netto tak celują na dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty ósmy dwa przecinek cztery miliarda skumulowany, czyli za te, za te wszystkie lata. Także wydaje mi się, że dość ostrożnie, jak, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim mieli miliard, no to ja bym celował, nie wiem, skumulowany zysk, jak ja bym był takim prezesem spółki, to bym celował w siedem. <laughs> To bym celował w siedem przynajmniej, tak? No bo jak jest miliard, no to, no to wiecie, no to musimy rosnąć, tak? Eee, no ale tutaj ostrożnie, ostrożnie, nie wiem, z czego to wynika. Może zakładałem, że jakiś spadek koniunktury będzie czy coś. Marża E B I T jest założona cztery przecinek siedem procent. Czy też wydaje mi się, że ostrożnie, no bo tak jak patrząc nawet po samym tym ostatnim roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, który gdzieś tam dokopałem się wyników, to jak jest miliard zysku, a dziesięć miliardów przychodów, no to marży dziesięć procent mieli. E, także też nie wiem, czemu tak ostrożnie, no ale może coś ja się nie znam, nie wiem. Ciężko, <laughs> ciężko mi tutaj stwierdzić. A może po prostu takie, wiecie, nieraz spółki wolą gdzieś tam ostrożniej sobie zakładać w planach, e, żeby potem nie było jakichś e, rozczarowań. No w każdym bądź razie też e, mówią tutaj, że będą więksi, bo mają, planują mieć sto dziesięć, około stu dziesięciu samolotów. Obecnie mają bodajże około dziewięćdziesięciu, tak jak sprawdzałem przed robieniem tego odcinka. Chcą też tutaj, jak widzicie, obsługiwać rocznie około siedemnastu milionów pasażerów na trasach krajowych i międzynarodowych, trzydzieści procent udziału w polskim rynku lotniczym, globalną siatkę połączeń, no i chcą otworzyć ponad dwadzieścia nowych kierunków. Ja mam nadzieję, że w końcu Polska otworzy lot do Bangkoku, bo to jest trochę wstyd, <laughs> żebyśmy nie mieli takiego lotu, czyli do stolicy Tajlandii.
bo niestety no nie ma bezpośredniego połączenia, dodajmy, do najczęściej bodajże odwiedzanego miasta świata, albo jednego z najczęściej odwiedzanych. Także no, ja tego do końca nie rozumiem, dlaczego my nie mamy bezpośredniego połączenia do Bangkoku, ale, ale no okej. Okay. I też, że ma być lepszy. Będziemy rozwijać usługi premium na całej ścieżce obsługi klienta. Usprawnimy operacje handlowe, lotnicze i techniczne. Udoskonalimy procesy i narzędzia H R i I T, stosując się do najlepszych praktyk rynkowych. No i też mówią, że będą odpowiedzialni społecznie. No to jest taka też, to jest takie, że to w zasadzie większość firm niestety musi sobie opowiadać takie kocopoły teraz, że tam E S G, że będą odpowiedzialni społecznie, nie? Także no tutaj też oni tutaj oczywiście o tym mówią, że tutaj zidentyfiku-, zintensyfikujemy nasze starania w obszarach środowiska, społeczności i ładu korporacyjnego E S G, jednocześnie wypełniając misję narodowego przewoźnika. No oni też tutaj podkreślają, że są członkiem e, A Star Alliance Member, czyli tam sojuszu takiego zrzeszającego bodajże, jak tam dobrze czytałem, dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć największych linii lotniczych. No i LOT też tam jest, jest w tej, w tej grupie, w tym sojuszu można powiedzieć, tak? No i co? No myślę, że to by było bardzo ciekawe tutaj też, jakby ten LOT wszedł na, na giełdę. Myślę, że to by była spółka pewnie, pewnie by weszła do WIG dwadzieścia, bo ja myślę, że tutaj jeśli mieli w ostatnim roku miliard zysku, no to myślę, że tutaj mówilibyśmy o kapitalizacji pewnie w okolicach piętnastu miliardów, no tak mi się wydaje, gdzieś tam, że, że taka mogła być wycena rynkowa na dzień dobry. Także, także myślę, że to, to, to by był WIG dwadzieścia tutaj raczej ten LOT jakby wszedł. No to jedyny minus taki, że ewentualnie M WIG czterdzieści, no to mogło być też tak ta granica, ale raczej, raczej WIG dwadzieścia by był ten LOT. No i myślę, że tutaj był ciekawy case właśnie do rozegrania pod to, pod to gdzieś tam C P K, tak? Pod C P K, pod zwiększenie jeszcze rozmachu działalności, działalności tej spółki potencjalnego, tak? Także no to myślę, że to też był taki debiut, yy, chyba z tych państwowych spółek mi się wydaje, że, bo jeszcze tam się mówi o Poczcie Polskiej, ale ja już proszę władze państwa polskiego, naprawdę nie dawajcie, <laughs> nie dawajcie tej Poczty Polskiej na giełdę, tych innych państwowych spółek, ale LOT, LOT możecie dać, nie? LOT z tych państwowych spółek to LOT okej jeszcze, bo tutaj jest, jest, po, jest po co, pod co zagrać, o tak to powiedzmy, jest pod co zagrać.
Natomiast z resztą tych już tam państwowych, co tam jeszcze macie, Pocztę Polską i te inne, to już sobie dajmy spokój. Naprawdę, bo już wystarczająco jest tych państwowych spółek W I G dwadzieścia. No jeszcze ten lot, no to jeszcze mógłby być, no. Mógłby być, ale też o ile wywalimy wtedy, mam nadzieję, J S W. J S W niech już sobie jedzie do M W I G czterdzieści, a lot do, do W I G dwadzieścia może być. Taka, taka podmianka, myślę, że <laughs> myślę, że wyszłaby na zdrowie polskiemu indeksowi blue chipów. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku, co sądzicie o tych spółkach, które wymieniłem. Czy według Was pominąłem jakieś ważne spółki, których, na których gdzieś tam debiut tutaj rynkowy czekacie? Jakie Wy byście widzieli spółki, których nie ma jeszcze na polskiej giełdzie, a które byście chcie-, chcieli właśnie, żeby były notowane na naszym rynku kapitałowym? Możecie podać jakiś swój ranking ewentualnie też. Tylko ja przypominam, że to jakby nie jest ranking mój, tylko po prostu to jest pięć spółek, które ja bym widział, nie? Ale to nie jest tak, że lot ja umieszczam na piątym miejscu, a maspex na pierwszym. Nie, po prostu to jest kolejność, tak jak mówiłem, jest tutaj e, przypadkowa. No dobra, także trzymajcie się, do następnego, no i cześć.